Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wszystkim. No i po pielgrzymce dalej nie ustajemy w naszej trasie, dalej podróżujemy, dalej pielgrzymujemy, idziemy, ciśniemy, nie poddajemy się, nawet jak noga boli, czy jakieś rewolucje się pojawiają, żołądkowe, jelitowe, trzeba iść, iść. No jak trzeba podjechać, to się podjedzie, spoko, nie ma problemu. No ale dobra, mamy sobotę 19 tygodnia zwykłego i mamy, kochani, zakończenie Księgi Jozuego. Cóż w tej księdze mamy? Ano, w tej księdze mamy opis tego, jak to właśnie Izraelici przejmują ziemię obiecaną. I pamiętajmy o tym, bo tam pojawiają się oczywiście opisy tego, jak to właśnie Pan Bóg albo zrzuca wielkie głazy na wrogów Izraela, albo szerszenie wysyła przed nimi, albo jak to Pan Bóg wymaga od Jozuego, żeby wszystko w klątwie poświęcić, tak? Czyli wybić, miasto spalić, zwierzęta wyrżnąć i tak dalej, i tak dalej. Ale nie skupiajmy się na tych szczegółach, bo to nie jest główne przesłanie tej księgi. Głównym przesłaniem księgi jest to, że Pan Bóg pozwala właśnie tym Izraelitom przejąć tę ziemię obiecaną, że Pan Bóg jest prawdomówny, skoro tę ziemię im przeznaczył i obiecał, że tak będzie, że ją otrzymają, to tak rzeczywiście się dzieje. I to jest główne przesłanie tego właśnie tekstu. Na zakończenie mamy odnowienia przymierza w Sychem. Są takie teorie, że jednak nie wszystkie te pokolenia, czy nie wszyscy Izraelici udali się do Egiptu. Część tych Izraelitów została w Egipcie i stąd mamy to odnowienie przymierza, tak? Czyli wezwanie do tego, żeby służyć Panu Bogu. Jozue, które występuje tutaj i mówi, że on i jego dom chcą służyć Panu. No i ci pozostali Izraelici, którzy mieliby nie wyjść z Egiptu pod wodzą Mojżesza, no przychodząc tutaj, łącząc się ze swoimi braćmi, chcą dołączyć do ludu wybranego, no to też muszą wejść w to przymierze. No i oni mówią, my też chcemy, tak? My też chcemy służyć Panu. No i <laughs> Jozue, który mówi, nie, wy nie możecie służyć Panu. No właśnie, bo Bóg jest święty, tak? Co to znaczy święty? Święty, czyli inny, nieprzystający do tego świata, nieprzystający do tych rzeczy naszych stworzonych. Zupełnie inny od nas. No, w sumie tak, świętość w Piśmie Świętym na tym tutaj polega.
No i co? I mamy to odnowienie przymierza. Skoro tak, no to dawajcie, wyrzućcie te swoje bożki i tutaj mówcie, że będziecie chodzić wszystkimi drogami Pana i ścieżkami, które wam wskaże. No i okej. I mówią Izraelici, że wszystkie te rzeczy wypełnią. No ale pamiętajmy o tym, że nasze jakieś słowne deklaracje nic tutaj niewiele będą znaczyć, jeśli nie będzie w tym Bożej łaski. No i też pamiętajmy, że ta księga była pisana z perspektywy czasu, więc rzeczywiście autor natchniony wiedział, co pisze, że bez pomocy łaski Bożej, no tutaj jednak ci Izraelici no nie dadzą rady wypełnić tego przymierza i wielokrotnie to przymierze z Panem Bogiem będą łamać. Także tutaj też spójrzmy na tę księgę z perspektywy czasu. Dobra. No w sumie też to dla nas jest nauka, że my możemy mieć różne deklaracje wobec Pana Boga, różne rzeczy próbować Mu obiecać, ale jeśli nie ma Jego pomocy, to sobie możemy pomachać palcem w bucie. <clears throat> Groźnie. Drugie czytanie mamy z Ewangelii Mateusza. Jezus błogosławi dzieci. Był rzeczywiście taki zwyczaj w Izraelu, że matki przynosiły swoje dzieci do tych, którzy byli uznawani w społeczności za takie autorytety w dziedzinie prawa mojżeszowego, w dziedzinie właśnie pisma. No i po to, żeby ci wkładali na te dzieci ręce, no i te dzieci błogosławili, tak? Modlili się nad nimi i błogosławili. Także i tutaj mamy do czynienia z tym samym zwyczajem. Tyle, że no właśnie tutaj właśnie okazuje się to, że jak to? No uczniowie zabraniają tym matkom. Z jakiego powodu? Ano pewnie z tego powodu, że dziecko było uznawane w tej społeczności za nieczyste, więc tutaj, żeby nie narazić nauczyciela na tę nieczystość rytualną, to właśnie te dzieci odpędzali. Albo po prostu dlatego, że dzieci jako takie nie znały tego prawa mojżeszowego, no i <laughs> nie chcieli ich tutaj przyprowadzać do nauczyciela, No bo wtedy dopiero, kiedy Izraelita poznaje to prawo mojżeszowe, no wtedy może według tych żydowskich przekonań mieć życie wieczne, tak, jeśli zna, wypełnia, a dziecko dopiero się uczyło. Więc siłą rzeczy, no to jeszcze nie jest ten czas dla dzieci, żeby się uczyć prawa. Dla tych dzieci, które no jeszcze nie rozeznają. No a jednak Jezus mówi, no, że ważna jest relacja z Nim samym, tak? Dlatego tutaj te dzieci przyprowadzajcie, bo chcę z nimi przebywać. Także te dzieci można do Pana Jezusa spokojnie posyłać. Nie ma problemu. No też w kontekście, kochani, tych naszych czasów, gdzie mamy różne oskarżenia wobec ludzi Kościoła z hierarchii. Częściowo się pokrywają rzeczywistością, są prawdziwe, częściowo są fałszywe. No właśnie, żeby nie zapominać, żeby przyprowadzać te dzieci do Niego samego. No dobra. No to jak na razie niech będzie tyle. Wszystkiego Wam Bożego na dzisiaj i na razie.